Żadnej misji przecież nie, nie brałem. Nowe wyzwania. O! Spoko. O! Będzie zielony? Chciałem zielonego teraz dorwać. Czyli krapie nawet srebrny, to nie opłaca się go łapać. Oby to był bas zielony. O kurde. Coś większego mamy. Mamy coś większego, słuchajcie, także spoko. Ciekawe co? Haczyk dziesiątka. Najmniejszy, ale mamy żywca założonego, tak? Który aż jest do cztery zero od dziesiąteczki na najmniejszy haczyk. Który chyba nam odjeżdża. No, ale numer... Dobra, to tak nie. Do góry. I zwijamy. Do góry. Kurde, nie wyciągnę tego. Nie mogę chodzić niestety. Nie wyciągnę tego. Kurde. Co tu nam wzięło? Tak strasznie ciężko trigger od, jak teraz jak wędkę do góry daję, że masakra. Nie wyciągniemy tego. Co to wzięło? Może jakiś diament, diamentowy, nie wiem, co to może być. Bas małogębowy? Nie wyciągniemy tego, na początkowym stawie jesteśmy. No nie wierzę. Yy, Okej. Mówisz? Żeby nie... Teraz to chyba, to chyba maksa. Bo przy czterdziestu pięciu nie wiem, czy... Troszeczkę się boję, że... Nie wiem, czy ja mam cały czas zwijać jak pompuję, czy... Okej, zyskujemy metry, dzięki. Ale te czterdzieści pięć to wszystko trzeszczy. Tu coś konkretnego z tego stawu poszedł. Dobra, podciągamy to. Dobrze, że tutaj yy, podpowiedziałeś mi z podkręceniem hamulca. Ups. Ostrożnie, ostrożnie z tym tutaj, bo zmniejszymy delikatnie. Się trochę boję, że się, zaraz się zerwie. Coś większego idzie z tego stawu. Może jakiś złoty gatunek? Albo... Co to, krapie? Co to było? Bas chyba. E, nie wiem czy... Mamy. <gasps> O kurde, mój pierwszy diament. Mój pierwszy diament. Bas małogębowy. Nie wiedziałem, ile kredytów, ile expa. No, czułem, że idzie coś fajnego. dwa kilo osiemset siedemdziesiąt. Nieoszlifowany diament również wpadł mi złote trofeum. Bas małogębowy w diamencie. No proszę bardzo. Na najmniejszy haczyk, ale na największą przynętę yy, żywą. <laughs> Yeah! Pięknie! Tego się nie spodziewałem, moi drodzy. Bas małogębowy, diamentowy. dwa kilo osiemset siedemdziesiąt i czterdzieści osiem centymetrów długości na e, żywca, na najmniejszy haczyk dziesiątkę. Przepiękny.